Prawda, że Alma wymaga wysiłku i że, że to nie jest sielanka, ale z drugiej strony wymaga wysiłku tylko na samym początku, żeby złapać, jak gdyby chwycić się tego, a później to już naprawdę idzie bardzo dobrze. To, to co tam się dzieje w kontekście innych małżeństw, to jest rzecz zupełnie drugorzędna. Prezenterzy są fajni i to, co się tam dzieje, to jest fajne, ale też ma to drugorzędne znaczenie. Moim zdaniem taka szczerość i otwartość w stosunku do żony lub do męża to jest podstawowa rzecz, którą trzeba się uzbroić, jadąc na Almę, i to w zasadzie wystarczy. Dostaliśmy taki impuls, taką motywację, żeby poważnie się wziąć za nasz związek, że nie osiągnęliśmy już szczytu, tylko dopiero na niego wchodzimy i narzędzia do tego, jak sobie radzić z takimi codziennymi problemami, z codziennym życiem po prostu w małżeństwie.
Ja czuję się bardziej kochana.